Może pamiętacie, ale po internecie kiedyś krążył oto taki mem. No i co? Stało się. W tym laptopie, jakim jest ASUS ROG Strix GL702ZC, upakowano Ryzena 7 1700, którego poznacie w dzisiejszym materiale. Na początku zwróćmy jednak uwagę na sam zasilacz, bo jest to dość spora kostka i masa wynosi 1,2 kg, zaś sam laptop waży 3,2 kg, więc jeżeli sumujemy na szybko, daje nam to łączną masę ponad 4 kg. Z prawej strony znajdziemy czytnik kart pamięci, dwa USB typu A oraz Kensington Lock. Lewa strona zawiera gniazdo zasilania, gniazdo Ethernet, mini DisplayPort, HDMI, USB typu C, USB typu A oraz złącze audio. Wracając do procesora, którym jest AMD Ryzen 7 1700, to procesor 8-rdzeniowy, 16-wątkowy o taktowaniu od 3 GHz do 3,7 GHz w trybie pracy jednowątkowej, a przy obciążeniu wszystkich rdzeni maksymalne taktowanie to 3,2 GHz. W przypadku karty graficznej mamy tutaj do czynienia z Radeonem RX 580 z 4 GB pamięci. Asus w chłodzeniu zastosował dwa wentylatory, pod którymi znajdziemy Ryzena zamontowanego w gnieździe, zaś układ graficzny został wlutowany w płytę główną. W środku znajdziemy dysk HDD o pojemności 1 TB, dysk SSD M2 NVMe Samsung Evo 960 o pojemności 250 GB. W tej konkretnej sztuce znajdziemy 8 GB pamięci RAM, które maksymalnie możemy rozszerzyć do 32 GB. Zastosowana matryca IPS o przekątnej 17,3 cala posiada technologię FreeSync. Znajdziemy tutaj podświetlaną na czerwono klawiaturę, która posiada 3 stopnie jasności. Skoro mowa o klawiaturze, to znajdziemy tutaj dedykowany przycisk, który uruchamia aplikację ROG Gaming Center, w którym na bieżąco możemy monitorować temperatury CPU i GPU oraz ich aktualne taktowanie zegarów. W aplikacji możemy również manualnie dostosować prędkość obrotową wentylatorów. Znajdziemy tutaj również Sonic Studio 2, w którym możemy dostosować dźwięk do własnych potrzeb. Wróćmy jednak ponownie do samego procesora. W teście Cinebench procesor uzyskał wynik 1416 punktów. W przypadku testu 3DMark TimeSpy laptop uzyskał 3691 punktów, a uzyskane temperatury wynosiły odpowiednio 79 na GPU i 77 na CPU. Dla przykładu uruchomiliśmy grę Wiedźmin 3 na ustawieniach Uber i rozdzielczości Full HD, w którym laptop wyświetlał średnio 60 klatek na sekundę. Na dzisiaj to już wszystko. Dajcie mi znać w komentarzach, co sądzicie o nowych procesorach od AMD. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnych materiałach.